No cześć, witam Was moi drodzy w trzecim dniu maratonu. Dzisiaj mamy do wydrapania wielką krzyżówkę, zdrapka z numerkiem ósmym. Do tego mam trzy zdrapki za dziesięć złotych, czyli mega pensję, bonus siedem perły rubiny. Też trzy zdrapki, ale za pięć, dziesięć razy kasa, zielona pensja i czas na premię. Zdrapką za trzy złote będą znowu szczęśliwe linie, a zdrapką za dwa pensja. Także tak jak w pierwszym i drugim odcinku mamy tutaj miks na osiemdziesiąt złotych. Mam nadzieję, że tylko wygranych nie zabraknie i będzie w porządku. Także jedziemy. No to przed nami pierwsza zdrapka, czyli pensja. Oczywiście od najtańszej sobie zaczniemy. I takie mamy liczby jak dwadzieścia trzy i trzydzieści trzy. Będzie to coś czy nie? trzydzieści dwa, trzydzieści cztery. No po prostu nawet w takiej zdrapce muszą, nie? Chorzy by byli. <laughs> I dwadzieścia osiem, także no niestety mamy zdrapkę na dzień dobry przegraną. Dobrze, przed nami szczęśliwe linie. No i zaczynamy od symbolu kwiatu. Dalej mamy tęczę. Jest jedna, jest druga. No, także coś tam się trafi. Trafiło. Dalej mamy ananasa. No. Także wszystko wraca na właściwe tory. <laughs> Wiśnie. Mamy raz, dwa. Garnek pełny złota. Mamy nawet trzy. Zobaczcie, kurczę, jak tutaj posypało. Dalej jabłko. Też mamy, ale nie ma się co cieszyć, bo przeważnie tutaj dużo symboli się trafia, a i tak nic z tego nie ma. Truskawka, pik. Jest pik, dobra. Dalej mamy trefl. Gdzieś to był, o, właśnie. Gruszka, o, pachnie linią, tylko tutaj jeszcze arbuz dorzucą do kompletu i mamy trafienie. Słonie trzy. Tu jeszcze trefl, o. I dalej, co mamy? Sakwę. Jest, o, właśnie. No to już wiadomo, że arbuza nie będzie, bo by tutaj za dużo wygrał człowiek. <laughs> Banany. Kości. Biedronka raz. Śliwka raz, dwa, trzy. No nie ma kraba jeszcze. Korony brak. Słońca mamy. Dobra.
Księżyc jest linia, no moi drodzy, jakim cudem, co tu się zadziało? <laughs> Szok. Dobrze. Może jeszcze coś. Pomarańcza jest, ale nie ma diamentu. Hmm. Złoto. Właśnie, tutaj brakuje kraba, brakuje arbuza, o którym to już mówiłem. Jeszcze zostaje gwiazda. Ale nie było cytryny i nie było podkowy. Tak jest. Dobra, także mamy jedną linię i sprawdzamy, co tutaj za miliony na nas czekają. Trzy złote. No tak. Ale jest, powiem Wam, jest wygrana, także jest, mamy się czym cieszyć. <laughs> Dobrze, czas na premię teraz. Kolejna zdrapka. I mamy trzy, siedemnaście, dziewiętnaście, trzydzieści pięć. trzynaście, no już tak krąży wszystko. No właśnie. dwadzieścia sześć, dwadzieścia dwa i ostatnia czternaście. Kontrolna dla proformy M O, czyli nie ma nic. Dobrze, jedziemy dalej. Teraz przed nami perły rubiny, numerek zdrapki dwadzieścia jeden. No i sprawdźmy. Mamy naszyjnik, proszę bardzo. Super, naszyjnik nam nic nie mnoży, ale daje wygraną. Także zdrapka będzie szczęśliwa z numerkiem dwadzieścia jeden. Dobra, szukamy kolejnych wygranych. Jedno trafienie to za mało. <laughs> trzydzieści cztery, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia siedem nie ma. I znowu się powtórzę, marzę o takiej zdrapce, żeby tak poleciało z góry na dół, wszystkie pola trafione. Ach. jedenaście, dwanaście nie ma. dwadzieścia jeden, osiemnaście też nie mamy, trzydzieści siedem nie ma i dziewiętnaście nie ma. No to sprawdzamy. Jest dyszka pod naszyjnikiem. No, zawsze coś. Dobra, czyli to na bok tutaj. Jedziemy dalej. Zielona pensja teraz. Dzisiaj tak pens-, pensjowo, bo mamy małą i zieloną i mega. Jakby chociaż jedna z nich wygrała, to już będzie dobrze.
dwa, osiem, dziewięć i trzydzieści sześć. No to drapiemy. Co my tu mamy? dwadzieścia osiem, sześć. Jeszcze tylko brakuje szesnastki do kompletu. Żeby to też tak po lottowemu tutaj pokazać. trzynaście, o jest szesnaście właśnie. I trzydzieści dwa, siedem, dwadzieścia i trzydzieści pięć. Dobrze, czyli to też mamy puste. No, tam zdrapki za piątkę na razie się widzę wyłamują. Także zobaczmy, co trafimy w bonusie. Jest plik, moi drodzy, no po prostu aż ciężko uwierzyć. Kolejna wygrana w bonusie. Szok i niedowierzanie. Jeszcze coś, czy na tym jednym pliku tutaj zakończymy zabawę? <laughs> Plecak, balsam, karta, gwiazda, awokado i ostatnie tutaj możliwości. Kawa i korona. No to sprawdzamy, co pod plikiem. Patrzcie, patrzcie, co tu się zadziało. Mamy dyszkę. <laughs> Nie, naprawdę no. Ach, dobra. Jedziemy dalej. Ostatnia zdrapka za piątkę. Przed nami jeszcze będzie mega pensja i wielka krzyżowa na koniec. Coś mamy, także no uśmiech nie schodzi z mojej twarzy. <laughs> czterdzieści dwa. Oj, zobaczcie, znowu tutaj mamy górny lewy róg, nie? Poleci czy nie poleci? trzydzieści dwa, nie. Ach. Szkoda, ale patrzcie, mamy trafienie w dziesięć razy kasa, to trzeba odnotować, bo to jest niecodzienna sytuacja. A powiedziałbym wręcz rzadkość. Także sprawdzamy. Zwrot czy coś więcej? O, dyszkę nawet dali, wow. Kurczę, no nie pogardzę normalnie taką wygraną. Super, to już się coś tutaj widzicie. Coś się składa. Dobrze, mega pensja z numerkiem czwartym. I mamy tutaj takie liczby jak czternaście, trzydzieści sześć, trzydzieści cztery. O, takie same trzydziestki prawie. I co my tu mamy na początek? dwa, dwadzieścia siedem, trzydzieści osiem. Dobrze, nie ma nic niestety. cztery, piętnaście. Nawet tak pomiędzy już, nie? trzydzieści pięć wpadło.
I ostatnia linia trzydzieści dziewięć. Nie ma, jest mega pensja, jest czterdzieści jeden i ostatnia trzydzieści dwa. Także nie mamy kontrolne H P J. Mówi się trudno, drapie się dalej. Także ostatnia zdrapka, czyli wielka krzyżówka przed nami. No i zobaczmy, czy uda się tutaj coś fajnego trafić. No ostatnio było pięknie, dwie stówki. Także byle dzisiaj powtórzyć wyczyn i będzie naprawdę genialnie. Y na początek. Co my tu mamy? No, dwie takie literki są. No i wszystko, jeśli chodzi o czerwoną. W bonusie nie ma żadnej. Dobrze, teraz na tą stronę. Erytrea, tutaj mamy Jaser. Dobra. Wszystko, nie? Na to wygląda. Dobra, drapmy sobie po dwie. S J. I co w bonusie? Nic. No niestety. O, tutaj było O. Prawie mamy wyraz. S J. Jest coś jeszcze tutaj po tej stronie? No chyba nie. Dobra, to jedziemy tutaj. Jest S, jest tutaj J. Hmm, tutaj już drapnąłem wcześniej. Dobra, no to kolejne dwie. M i O. Pomiędzy nic nie ma, nie. M i O. O, już tutaj coś w bonusie przynajmniej wpadło. I szukamy dalej. M i O. No i moi drodzy, zostaje ostatnia literka. Jest wyśmienita informacja. Bonus pusty, no to może nie wyśmienita, ale zaraz do tego dojdziemy. Tutaj w czerwonej krzyżówce jest jeden wyraz, ale w zielonej mamy już pięć, czyli będzie co najmniej sześć dyszek. Jest Batumi, Udo, Staw, Zatoka i tutaj mamy Sabaudia. No, także super krzyżówka, widzę, zaczyna być szczęśliwa. Ostatnio dwieście, teraz już mamy sześćdziesiąt, a jeszcze jest jedna literka, którą zdrapiemy wspólnie.
I tą literką, ta literka to P. Także zobaczmy. No, bonusy będą puste. Topas, tutaj mamy drugi wyraz. I na tym kończymy. Nic więcej się nie trafi. Dobra. I przechodzimy na tą zieloną. Literka P. Czy jeszcze coś tutaj nam dorzucą i się wygrana zwiększy? No chyba nie. No ale i tak nie ma co narzekać, moi drodzy. Będzie dzisiaj plusik. Mm-hmm. To mi się podoba. Dobra, sprawdzimy kontrolne, czy nic nie przegapiłem. Powinno być G. Tak, mamy G, mamy G. I mamy G, czyli jest, moi drodzy, sześćdziesiąt złotych. Także zapraszam na pozytywne podsumowanie. No i moi drodzy, mamy to. Wielka krzyżówka przyniosła sześć dyszek. Mamy dyszkę w perłach rubinach, dyszkę w bonusie, dyszkę w dziesięć razy kasa, czyli jest dziewięćdziesiąt i trzy złote w liniach dziewięćdziesiąt trzy, na wkład osiemdziesiąt, trzynaście do przodu, także trochę nadrabiamy te minusy. Jutro jeszcze nas czeka czwarty odcinek z serii maratonu i będą to dwie zdrapki mega linia, no i oczywiście parę innych do tego. Także trzymajcie kciuki również za pozytywny wynik. Dzięki bardzo za obecność, no i do zobaczenia. Cześć!